Völün er wełt an gąc ałan, söß ich am Meer uf Huchośtan. Der Mind kum rois hinterum Gebieg, śłyft mich ei wie a Kind erwieg. Gdym samotny w świecie Bożem siadł na skale ponad morzem, księżyc wsszedł na góry grzbiecie i mnie uśpił, niby dziecię. Nagle słyszę łódź na fali, jak podpływa ku mnie z dali. Na niej postać niby mara, nie wiem, młoda czyli stara. Głos anioła tak mi rzecze. Przyszłam pomóc ci, człowiecze, bo byś w morze upadł we śnie, a wszak żyłeś bardzo grzesznie. Jako naczelnik Kolei Południowej w Trieście musiałem w trzech językach, włoskim, niemieckim i słoweńskim, urzędować. Od pół wieku śpiewam sobie na obczyźnie krakowiaki i pieśni patriotyczne polskie, niekiedy i z jakim kolegą, powstańcem 63 roku, jak to w czasach krytycznych śpiewaliśmy u Panny Maryi w Krakowie. Lub odczytywam listy polskie matki mojej, koło 50, a żaden niemiecki, z których to czerpałem nowe siły do zwalczenia przykrości życia, tęsknoty i żalu za ojczyzną. Nie mogąc kompetować z pisarzami, poetami Polski, a przypomniawszy sobie na obczyźnie żywo me lata dziecinne, drewniany lecz bogaty kościół gminy mej, gdziem przez lata się modlił i śpiewał Kochanowskiego Kto się w opiekę lub Kiedy ranne, gdzie już jako dzieciuch przez zawieje przy latarni z matką na roraty przychodziłem i obok niej klęcząc gorąco pacierz polski odmawiałem, I tak przyszła mi myśl odszukania na tamtym świecie wszystkich drogich i znajomych, których tu przez me oddalenie zawczas opuściłem, rozmawiając choć tam z nimi w języku dzieciństwa mego, tysiącletnim języku anglo-fryzyjsko-saskim.
Rękopis, który mamy przed sobą, znalazł się w naszej rodzinie właściwie nie wiadomo bliżej skąd. W każdym bądź razie ojciec mój zbierał różne dokumenty i między innymi to miał w swoich zbiorach. Prawdopodobnie dostał go może albo jakoś zdobył od pana Schneidra, który był poczmistrzem tutaj, a który korespondował z panem Florianem Biesikiem. A z kolei ojciec przyjaźnił się z panem Schneidrem, mieszkali obok. I później przechowywała ten rękopis mama, a ojciec jeszcze tutaj dopisał, tak jego ręką to jest napisane, że urodził się 1849, zmarł 1926 w Trieście, nadoficjał kolei południowej w Trieście, studia w Krakowie i Wiedniu.
Du wiescy gwyn ge Gott die Welt zu klin gemacht, zu hor gestellt, chyd zy gronco zajwir błyndo, zon cy endo funan hindo. Sąd to głupi i niedbały, że nasz świat jest taki mały, bowiem Pan Bóg w swym wyroku stworzył granice dla wzroku. Wzrok nasz sięga owych granic, dalej zasie już nic a nic. Tam, za biegunami owe, światy wciąż powstają nowe. Jest w tych światach, jak się rzekło, niebo, czyściec oraz piekło. Nikt tam nie był z żywych ludzi. Próżno się nauka trudzi. Wtem łódź nasza wiatrem w żagle pchnięta biegun przeszła nagle. Za biegunem niespodzianie dosłyszałem sam śpiewanie. To matka ma, jak w dzień święta, nuci godzinki przejęta. Straż nam była ku pomocy, by łódź nie zbłądziła w nocy, a śpiew matki mrok rozjarza, jak latarnia szlak żeglarza.
Znajdujemy się w pokoju, w którym blisko 5 lat temu pierwszy raz miałem w ręce rękopis poematu Floriana Biesika. Przyjechałem wtedy, nie wiedząc nic, bądź prawie nic o Wilamowicach, o ich języku i kulturze, i dowiedziałem się od pierwszych spotkanych osób, iż osobą, która najwięcej może mi udzielić informacji na temat języka i przyszłości Wilamowic, jest pani Bilczewska, niestety nieżyjąca już dzisiaj. Wśród wielu dokumentów i starych ksiąg, które wtedy pokazała mi pani Bilczewska, był również ten rękopis. Tekst poematu pisany w języku zupełnie mi nieznanym, ortografia polska, pewne wyrazy wykazujące podobieństwa do niemieckiego, holenderskiego czy do innych języków germańskich, nie pozostawało wątpliwości. Jest to pisana wilamowszczyzna. Fakt zupełnie zadziwiający, gdyż dla samych Wilamowiczan było to nie do pojęcia, był to fakt nie do pojęcia, że można ich język zapisać w jakiejkolwiek formie. Ze względu na artyzm i sposób napisania tego dzieła można stwierdzić, iż jest to najważniejsze, jedyne dzieło literatury po wilamowsku, a zatem zapewne dzieło najmniejszej literatury w języku mniejszości w Polsce.
Ich stehe auf um 4 und ich mache.
Vier und halb vier steh du. Du hast eine Wo ist der Ort da?
Hoch alles auf der Seite.
Du hast eine Krop.
Alles hier. Na ja. A Kraft hoch. Oder was das? Smürjes trinke ich Tee, nicht muss Wasser. <laughs> Was?
Kaffee trinkst du auch? Kaffee trinkst du auch?
Nein, nein.
Der
Sicher aufgehört bei Tätig. Ani einmal heute trunk ich verfrüht, bin ich schon krank.
Schutz hier aufs Holz.
Was das? Ich bin krank. Für Kaffee bei tut mir weh, wo aber weh.
Kaffee? Ah.
W dawnych dawnach 1100, 1200 to Tatarzy bardzo napadali tutaj, aż Łokietek im tak dociął, że się potem nie pokazali więc, ale tu było wszystko wyludnione.
Ich war so ein Wochen nicht mehr kam und mehr Kaffee trinken.
No i potem król Kazimierz Wielki nastał. On sprowadził kolonistów, na przykład Wilamowice i tutaj Kęty też to były tak samo inwał po największej części z Flamandii. Flamanczycy tam koło Belgii, no to zresztą wiecie gdzie to. No i potem później przyszło też trochę ze Saksonii, ale to już jest z późniejszych, jak był inny król za Kazimierza Jagiellończyka, potem przyszli, byli tam, ten też sprowadził ze Saksonii. No i to wszystko się takie pomieszało, no i zrobili taką mowę, no tutaj specjalną taką, że nigdzie nie ma po prostu.